Tworzenie i prowadzenie podcastów. Rozdział 2. Planowanie i przygotowanie podcastu. 2 stycznia wybór tematu i niszy. Zagadnienia. 2.1.1 Definicje i kluczowe pojęcia. 2.1.2.1 Samoocena i pasje. 2.1.3.2 Badanie rynku i słuchaczy. 2.1.4.3 Wybór tematu. 2.1.5.4 Definiowanie niszy. 2.1.6.5 Planowanie treści. 2.1.7 Podsumowanie. Temat podcastu, ogólny zakres treści, który będzie omawiany w podcastach. Temat może być szeroki, np. technologia, lub wąski, np. sztuczna inteligencja w medycynie. Nisza podcastu, specyficzny segment rynku lub grupa docelowa, do której skierowany jest podcast. Nisza może być określona przez zainteresowania, demografię, lokalizację geograficzną lub inne czynniki. Zanim wybierzesz temat, zastanów się nad swoimi pasjami, wiedzą i doświadczeniem. Odpowiedz na pytania. Czym się interesujesz? Tematy, które są dla Ciebie fascynujące, będą bardziej motywujące do eksplorowania i tworzenia treści. W jakiej dziedzinie masz doświadczenie lub wiedzę? Twoja wiedza może przyciągnąć słuchaczy szukających ekspertów w danej dziedzinie. Przeprowadź badanie rynku, aby zrozumieć, jakie tematy są popularne i jakie nisze są mniej nasycone. Wykorzystaj narzędzia takie jak Google Trends, sprawdź, jakie tematy zyskują na popularności. Ankiety i wywiady, przeprowadź ankiety w mediach społecznościowych lub wśród znajomych, aby zrozumieć, jakie tematy interesują potencjalnych słuchaczy. Analiza konkurencji, sprawdź, jakie podcasty już istnieją w interesujących Cię dziedzinach. Przykłady popularnych podcastów mogą dostarczyć inspiracji, ale też pokażą, jak wyróżnić się na tle konkurencji. Na podstawie samooceny i badań rynku wybierz temat, który jest zarówno interesujący dla Ciebie, jak i atrakcyjny dla słuchaczy. Pamiętaj, że temat powinien być na tyle szeroki, abyś mógł generować wiele treści, ale też na tyle specyficzny, aby przyciągnąć określoną grupę odbiorców. Po wyborze tematu określ swoją niszę. Zastanów się nad demografią, kim są Twoi idealni słuchacze. Wiek, płeć, wykształcenie, zainteresowania. Geografią, czy podcast będzie skierowany do słuchaczy z konkretnej lokalizacji. Na przykład lokalne wiadomości, kultura. Zainteresowaniami, jakie konkretne zainteresowania lub problemy mają Twoi słuchacze. Na przykład przedsiębiorczość, zdrowie psychiczne. Zanim rozpoczniesz nagrywanie, zaplanuj swoje pierwsze kilka odcinków. Przygotuj listę tematów, które chciałbyś omówić. Upewnij się, że każdy temat jest zgodny z wybraną niszą i interesujący dla Twoich docelowych słuchaczy. Narzędzia i programy pomocne przy wyborze tematu i niszy. Google Trends, analiza popularności różnych tematów w wyszukiwarce Google. BuzzSumo, narzędzie do analizy najpopularniejszych treści w mediach społecznościowych. SurveyMonkey, platforma do tworzenia i analizowania ankiet online. Podcast Addict, aplikacja do wyszukiwania i analizy popularności podcastów. Anchor, platforma do tworzenia i dystrybucji podcastów, która oferuje również narzędzia do analizy odbiorców.
Przykłady udanych wyborów tematów i niszy. The Tim Ferriss Show. Tim Ferriss wybrał temat związany z produktywnością, przedsiębiorczością i optymalizacją życia, co przyciągnęło szeroką grupę ambitnych słuchaczy. How I Built This, Guy Raz skoncentrował się na historii sukcesów przedsiębiorców, co trafiło w niszę osób zainteresowanych biznesem i startupami. Stuff You Should Know, Josh Clark i Huck Bryant wybrali szeroki temat rzeczy, które warto wiedzieć, ale zdefiniowali niszę, celując w ciekawskich słuchaczy, którzy chcą poszerzać swoją wiedzę na różne tematy. Wybór tematu i niszy to kluczowy krok w procesie tworzenia podcastu. Wymaga samooceny, badania rynku i zrozumienia potrzeb słuchaczy. Wybór odpowiedniego tematu i niszy może znacząco wpłynąć na sukces Twojego podcastu, przyciągając lojalnych słuchaczy i umożliwiając tworzenie wartościowych treści. Tworzenie i prowadzenie podcastów. Rozdział 2. Planowanie i przygotowanie podcastu. 2 stycznia wybór tematu i niszy.